Witam Was serdecznie w firmie Eko Okna. Mamy dzisiaj przyjemność gościć Grzegorza z firmy Tremco Ilbrück.
Tremco Ilbrück.
Muszę sobie tą nazwę gdzieś tam lepiej zapamiętać. W razie czego, Grzegorzu, to mnie poprawiaj.
Oczywiście.
Słuchajcie,
Oczywiście znani jesteśmy jako Ilbrück, bo marka, mark, brand taki, że tak powiem, Ilbrück, ale pełna nazwa firmy Tremco Ilbrück.
Grzegorz pokaże nam dzisiaj, jak przy pomocy materiałów firmy Ilbrück wykonać szczelny montaż okna. Słuchajcie, widzicie tam za mną ściankę, która ma nam pomóc w tym celu. To jest oczywiście przykładowa ścianka, to nie jest prawdziwa budowa, ale na pewno uda się uwzględnić wszystkie szczegóły, wszystkie aspekty. Grzegorzu, chcielibyśmy, żebyś pokazał nam trzy sposoby montażu i zacznijmy od pierwszego. Powiedz, co to będzie za montaż.
Pierwszy montaż to będzie na taśmie rozprężnej, na całą, na całą szerokość ramy, ta, ta, taśmy trójwarstwowe zastępują piankę montażową.
Ok?
E, montujemy jeden element e, i to jest, że tak powiem, szczelny montaż. E, w starszych systemach montażowych, no oczywiście tym materiałem izolacyjnym była pianka montażowa plus dwie folie. Tutaj mamy w jednym materiale zamknięte całość tego materiału, montaż dużo szybszy, moim zdaniem prostszy, no a dzisiaj czas się liczy i ten montaż na taśmie rozprężnej na pewno jest szybszym montażem niż na standardowej piance montażowej plus folia.
Ok, Grzegorzu, wiesz, chcielibyśmy zrobić to w takich dwóch odsłonach. Najpierw chciałbym, abyś powiedział nam krok po kroku, na co powinniśmy zwrócić uwagę, jak wygląda ten montaż, a później nasz fachowiec Stasiu pokaże nam w realu, jak takie okno zamontować właśnie w tej ściance, w tym otworze. Zacznijmy od początku. Mamy otwór. Oczywiście nie mówimy tutaj o murze, on może być różny, to może być porotem, może być suporex, może być jakiś lity beton.
Oczywiście.
Od czego powinniśmy zacząć, o czym pamiętać?
No najważniejszą rzeczą przy w ogóle planowaniu okien montowanych w montażach szczelnych czy też ciepłych jest odpowiednie przygotowanie otworu okiennego.